Witajcie w kolejnym filmiku. W tym filmiku pokażę Wam, jak wykonać słupek reliefowy przedni. Słupek reliefowy przedni możecie spotkać we wszystkich serwetkach, znaczy w większości serwetek, ale głównie to w chustach i na przykład oznaczenie słupka reliefowego przedniego i wygląda w taki właśnie sposób. I to jest reliefowy przedni, a tu jest reliefowy tylni, którym też się zajmiemy, ale w następnym filmiku. A dzisiaj Wam pokażę, jak wykonać ten przedni, żebyście umiały sobie potem go w chuście potem zastosować, czy tam, gdzie on będzie w danym wzorze. Mam tutaj z włóczki dla próbki zrobiony łańcuch 10 oczek i 10 słupków zwykłych. I teraz, żeby zrobić słupek reliefowy przedni, ja sobie tutaj pozwolę zrobić jedno oczko łańcuszka, żeby tak było łatwiej. I teraz narzucamy nitkę, tak jak do zwykłego słupka. Znajdujemy pierwszy zwykły słupek, wkłuwamy się od przodu pod słupek w taki sposób, łapiemy za niteczkę, przeciągamy, łapiemy niteczkę przez dwie pętelki i przez dwie pętelki. I mamy pierwszy słupek reliefowy przedni. Jeszcze raz narzucamy niteczkę, wkłuwamy się, tak jak ja tutaj się wkłuwam, z przodu pod słupek, łapiemy niteczkę, przeciągamy przez dwie pętelki i przez dwie. Jeszcze raz narzucamy nitkę, wkłuwamy się pod słupek, łapiemy nitkę, przeciągamy przez dwie pętelki, przez dwie i jak odwrócimy naszą robótkę, to zobaczymy, że powstają nam ładne słupki reliefowe przednie. Czyli jeszcze raz pokażę Wam to na całości. Łapiemy niteczkę pod słupkiem, przeciągamy przez dwie pętelki i przez dwie. Znowu bierzemy niteczkę jak do słupka zwykłego i wkłuwamy się pod nasz słupek przez dwie pętelki, przez dwie. I powstają nam rząd słupków reliefowych. Bardzo ładnie to potem w chuście wygląda, bo to jest taki ładny element odstający, jak tutaj widzicie. Dziękuję za obejrzenie tego filmiku i zapraszam do następnego.